Tematem dzisiejszego filmiku będą pieniądze i trudności związane z pieniędzmi, trudności finansowe albo taki sufit finansowy bardzo nisko zawieszony, kiedy może nie brakuje nam pieniędzy, ale żyjemy od pierwszego do pierwszego, jakoś tam w bólach opłacamy rachunki, nie starcza już na nic więcej, na żadne przyjemności. Albo jak tylko coś nam się tam więcej trafi, natychmiast tracimy te pieniądze z różnych względów. Co to oznacza? Ustawieniowo, co to może oznaczać? Nie ma jednej odpowiedzi. To niestety jest przykra <laughs> wiadomość. Nie da się powiedzieć, o tutaj pieniądze to tata, więc tutaj poukładaj z tatą i twoje życie będzie mlekiem i miodem płynące. No nie do końca tak, ponieważ jak Bert Hellinger powiedział, choć sam kilka takich uogólnień nam zostawił w pakiecie, to jednak zawsze podkreślał, że gdyby odpowiedź była tak prosta i jednoznaczna i ogólnie dotycząca wszystkich, niepotrzebne by było ustawienie. No a ponieważ tak nie jest, no to ustawienie nam pokazuje, jak to jest w przypadku konkretnej osoby. Więc oczywiście jak najbardziej może to być kwestia taty, nieprzyjęcia taty, czy wręcz odrzucenia ojca z różnych względów, bo rzeczywiście nie był to ojciec roku na przykład, nadal nie jest, albo jest głęboko uzależniony, albo zrobił mamie coś złego i to mama nam zaszczepiła takie odcięcie się od taty. Albo my po prostu, mimo że mama nie wypowiadała się na ten temat, to my jesteśmy w takiej lojalności do mamy. Skoro tata ją zdradził, porzucił, zrobił jej coś złego, to ja nie chcę mieć na poziomie wewnętrznym z nim nic wspólnego. No i to oczywiście bardzo na nas wpływa, bo czy chcemy, czy nie, w połowie zawdzięczamy życie tacie. Ale czy tylko tata? Mama, jak Bert Hellinger powiedział, sukces ma twarz mamy. No i teraz jeśli finanse rozpatrujemy w kontekście sukcesu, że nasze dostatnie życie byłoby dla nas jakąś formą sukcesu, to tutaj może się okazać, że Odrzucenie mamy prowadzi nas do trudności finansowych, do takiego życia troszkę pod górkę. Odrzucenie mamy z różnych powodów. Nie będę już tutaj tego wątku rozwijać, ale może być tak, że nasz finansowy sufit czy nasza trudność prowadzi nas do relacji z mamą. Ale czy mama i tata to już wszystkie możliwości? Okazuje się, że nie. Ustawienia pokazują, że czasem nasze problemy finansowe wynikają z lojalności rodowej. Być może do rodziców, do któregoś z rodziców albo do obojga, z powodów, o których mówiłam wcześniej, ale może być też lojalność rodowa do rodu jako całości, czyli do takiego produktu, który żyje w niedoli finansowej, na przykład w ubóstwie. I my jako lojalni do swojego rodu, choć na poziomie świadomym chcielibyśmy żyć finansowo bardziej dostatnio, moglibyśmy wtedy też tą rodzinę finansowo wesprzeć. Ale to, co my mamy na poziomie świadomym, nie zawsze, a raczej bardzo często nie jest spójne z tym, co w nas nieświadomie pracuje. A nieświadomie my mamy taki zapis, gdzie wy, tam ja. Czyli jeśli wy stoicie po stronie ubóstwa, a ja jestem z was, to chcę tak jak wy. To jest oczywiście zapis nieświadomy, z głową i z logiką nie ma wiele wspólnego, ale do tego nas prowadzi lojalność rodowa i potrzeba przynależności. Kolejna, możemy też być oczywiście uwikłani w los konkretnej osoby, która wybitnie trudny miała finansowo los i stoimy wewnętrznie przy niej, no i też niesiemy trudny los. Ale jest jeszcze jedna możliwość, znaczy możliwości jest kilka, ale kolejny dział, że tak powiem, to jest pokuta. Bywa tak, że ktoś z naszego rodu, rodzic albo któryś z dziadków, babcia, zrobiła komuś coś złego, finansowo lub niefinansowo, po prostu zrobiła coś złego i nie poniosła za to kary, nawet nie czuła się specjalnie winna. I to może dotyczyć jakichś finansowych problemów ze spółką, gdzie tata kogoś tam źle potraktował. Może to prowadzić do czasów wojennych, do przejmowania majątku po osobach, które były w trudniejszej w czasie wojny sytuacji.
I my niesiemy pokutę, taką karę. Nieświadomie jesteśmy w lojalności z tą ofiarą, z tym, kto doznał krzywdy z ramienia naszego rodu, przez kogoś konkretnego z rodu. I my niesiemy pokutę. Jakbyśmy chcieli doprowadzić do takiego wyrównania, jeśli ja będę żyć teraz tak ciężko, jak ten ktoś, kto ucierpiał z powodu naszej rodziny, to wtedy to się wyrówna. Oczywiście to się tak nie zadziewa, bo osoba, która doznała tam szkody, na przykład finansowej, nie ma nic z naszego nieszczęścia. Ale na poziomie nieświadomym no, mamy takie poczucie, że coś tu się wyrównuje. Albo właśnie stoimy w lojalności do tej ofiary i niesiemy też taki trudny los jak ona. Kolejna przyczyna problemów finansowych to jest własna wina albo własne poczucie winy z powodu czegoś, co zrobiliśmy kiedyś, czyli jest to taka własna kara. Również to nie musi być wina świadoma, na poziomie świadomym możemy nie mieć poczucia winy zupełnie, natomiast nieświadomie karzemy się i to mogą być też różne przyczyny, od aborcji, przez odejście od partnera, na przykład złamanie czyjegoś serca, zrobienie czegoś, co w kategoriach etycznych, moralnych nie do końca jest właściwe i my na poziomie świadomym nawet możemy tego nie analizować, a nieświadomie jednak czujemy brzemię i gdzieś tam narzucamy sobie jakąś karę. To tylko kilka z możliwych przyczyn, te być może najczęściej pojawiające się na ustawieniach, a oczywiście żeby dowiedzieć się, co u nas jest tym sufitem finansowym, czy tą blokadą finansową, no to warto spojrzeć ustawieniowo i zobaczyć, jak to jest u nas. Albo zastanowić się, przeanalizować, a może coś tutaj się zrodzi w tej chwili. Do zobaczenia.